Sobota, 3 sierpnia, Dorota Bednarska. Dobry wieczór. Oto skrót ważniejszych informacji. Nadal trwa strajk w MPK. Jedyny w województwie oddział dializ nie może przyjąć wszystkich chorych wymagających leczenia przy użyciu sztucznej nerki. Sobota to kolejny dzień strajku komunikacji miejskiej w Radomiu. Między władzami miasta i przedstawicielami załogi trwa wymiana korespondencji, ale do godzin popołudniowych nie doszło do rozpoczęcia negocjacji i przerwania strajku.
Mimo deklaracji o gotowości podjęcia rozmów nie doszło do spotkania władz miasta z przedstawicielami strajkującej załogi MPK. Rano na ulicę Radomia wyjechały jedynie autobusy komunikacji zastępczej oraz prywatnego przewoźnika. Tymczasem w niedzielę upływa trzydniowy termin od ogłoszenia strajku, kiedy to Zarząd Transportu Miejskiego w związku z niewykonywaniem usług może wypowiedzieć umowę spółce MPK. Dzisiaj na ulicę miasta wyjechało około 40 autobusów komunikacji zastępczej obsługujących linie 9, 7, 4, 17 i 2 oraz linie podmiejskie. Jeździły też autobusy prywatnego przewoźnika. W ostatnim z przesłanych do naszej redakcji faksów skierowanych do strajkującej załogi Zarząd miasta deklaruje gotowość podjęcia rozmów, oczekując równocześnie zapewnienia o wznowieniu przewozów. Piotr Wolanowski, przedstawiciel Komitetu Strajkowego, nazwał która nie rozwiązania konfliktu.
W województwie dializ szpitala nie jest wszystkich chorych korzysta z sztucznej nerki. Dla porównania w województwie kieleckim są 3 stacje dializ, a w lubelskim 8, znacznie lepiej wyposażone niż radomska.
Oddział dializ Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego wyposażony jest w 11 sztucznych nerek. Przy użyciu jednego aparatu można zdializować 3 pacjentów dziennie. Każdy chory musi poddać się temu zabiegowi co drugi dzień. Dla pacjentów, u których nie pracują obydwie nerki, jest to jedyna szansa na przeżycie. Radomski oddział dializ, jedyny w całym województwie, może obsłużyć maksymalnie 66 pacjentów. Liczba osób wymagających takiego leczenia jest znacznie wyższa.
Czasami udaje się pacjentom pomóc, wysyłając ich gdzie indziej. Co prawda nie jest to wygodne, jeździć co drugi dzień tak daleko, ale jest to życie. Czasami niestety muszę odpowiedzieć, że nie mogę pomóc, bo już nie mam możliwości. I wtedy prawdziwe dramaty się odgrywają tutaj u nas na oddziale.
Lista osób oczekujących na przyjęcie na oddział dializ wydłuża się. Część chorych dowożona jest co drugi dzień do ośrodków w innych województwach.
Ja myślę, że z tych środków, które są przeznaczane na dowozy pacjentów, na ich jazdy, w tej chwili praktycznie codzienne, na te tysiące kilometrów, Co miesiąc pokonywane przez karetki. Można byłoby stworzyć nowy ośrodek dializ z prawdziwego zdarzenia.
Norma czasu pracy sztucznej nerki wynosi około 30 tysięcy godzin. Te, którymi dysponuje radomski szpital, pracują kilkakrotnie dłużej niż to przewidział producent. Przestarzały i wyeksploatowany sprzęt często się psuje. Na zakupienie nowego nie ma pieniędzy, a nawet gdyby były, trudne warunki lokalowe oddziału nie pozwalają na utworzenie większej liczby stanowisk do dializowania.
Chwilę grozy przeżyli wczoraj wieczorem przechodnie i mieszkańcy domów u zbiegu ulic Chrobrego i Sowińskiego. Tuż przed godziną 18 miał tam miejsce pożar samochodu.
Samochód Szkoda zapalił się nagle z niewiadomych jeszcze przyczyn. Z natychmiastową pomocą pospieszyli kierowcy przejeżdżających tamtędy pojazdów. Użycie trzech samochodowych gaśnic okazało się nieskuteczne. Płonące auto w każdej chwili mogło eksplodować. Nieobliczalnemu w skutkach wybuchowi zapobiegli pracownicy pobliskiej centrali telefonicznej, którym udało się stłumić ogień dużą gaśnicą śniegową. Akcję ratowniczą zakończyła straż pożarna. Strażacy szybko dogasili niebezpieczny pożar, choć użyty przez nich sprzęt nie można było uznać za najsprawniejszy.
Odtworzony przez Marka Szczepanika pomnik Anioł Ciszy jesienią znajdzie się na swoim miejscu na cmentarzu przy ulicy Limanowskiego. Nie wiadomo natomiast, co stanie się z bliźniaczą rzeźbą wykonaną w firmie Kamar.
Niedawno informowaliśmy Państwa, że gipsowy model pomnika Anioł Ciszy jest już gotowy. Tymczasem zrozumiałe zaciekawienie przechodniów budzi odlany z brązu Anioł Ciszy, wystawiony na widok publiczny na terenie firmy kamieniarskiej Kamar przy ulicy Czarnieckiego. Jest on własnością Szczepana Kowalskiego, który zdecydował się w imieniu swoim i kilku sponsorów przekazać Anioła Ciszy jako dar dla społeczeństwa Radomia na ręce zarządu Społecznego Komitetu Ochrony Zabytkowego Cmentarza Rzymskokatolickiego. Fundatorzy pomnika zasugerowali, że przyjmując dar, pieniądze zebrane podczas kwesty na rekonstrukcję Anioła Ciszy komitet mógłby przeznaczyć na renowację cmentarza przy ulicy Limanowskiego.
Z nieznanych przyczyn komitet odmówił przyjęcia, mimo że jest to dar dla mieszkańców miasta Radomia. Ten dar przedstawia określoną wartość materialną i pieniądze ewentualne, które komitet musi wydatkować na drugą rzeźbę, która jest wykonywana, może w całości przeznaczyć na renowację innych zabytków cmentarza czy Radomia.
Powody, dla których niemożliwe jest przyjęcie daru, członkowie komitetu przedstawili w następującym oświadczeniu.
Pan Szczepan Kowalski wykonał rzeźbę Anioła Ciszy od początku do końca na własne ryzyko i poza naszym komitetem.
Ustawienie rzeźby anioła jest pewną procedurą prawną, której nie można naruszyć. Po pierwsze, musi być opracowana dokumentacja historyczno-konserwatorska. Po wtóre, rzeźba musi być przyjęta przez konserwatora. Nasz anioł wszystkie te warunki spełnia. Jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt sprawy – finanse. Przyjęcie daru pozbawiłoby komitet 60 milionów starych złotych zebranych społecznie plus koszty postępowania sądowego za zerwanie umowy z artystą, który wykonał konkurs.
Wszystko wskazuje na to, że na cmentarzu stanie anioł ciszy dłuta Marka Szczepanika. Pozostaje pytanie, jaki będzie los niechcianego daru Szczepana Kowalskiego.
17 sierpnia zostanie odsłonięty w Radomiu pomnik księdza Romana Kotlarza. Roman Kotlarz był kapłanem w podradomskiej parafii Pelagów i jego śmierć związana jest z wydarzeniami czerwca 1976 roku.
Według oficjalnego protokołu sekcji zwłok przyczyną śmierci księdza Romana Kotlarza był krwotok płuc. Zdaniem wielu świadków ksiądz Kotlarz po tym, jak pobłogosławił manifestujących 25 czerwca 1976 roku, był szykanowany przez ówczesne władze. Okoliczności jego śmierci nie są do końca wyjaśnione. Na rondzie u zbiegu ulic Reja, Mireckiego i Okulickiego za kilka dni stanie pomnik księdza Kotlarza. Pomnik został zaprojektowany przez Wojciecha Gęsiaka, byłego prezydenta Radomia, a wykonał go artysta Mirosław Siara. Na granitowym głazie narzutowym osadzony będzie krzyż z brązu z wizerunkiem księdza Kotlarza.
Dwaj artyści z Kozienic prezentują pracę na wspólnej wystawie. Malarstwo i rzeźbę można obejrzeć w ośrodku wypoczynkowo-sportowym w Kozienicach.
W pensjonacie znajdującym się na terenie ośrodka wypoczynkowo-sportowego czynna jest wystawa malarstwa i rzeźby dwóch artystów z Kozienic, Mirosława Pabiana i Grzegorza Szewczyka. Obaj artyści są absolwentami Liceum Plastycznego w Nałęczowie. Mirosław Pabian, autor prac malarskich, największą wagę przywiązuje do koloru, który jego zdaniem odgrywa w obrazie rolę główną. Uprawia malarstwo realistyczne i surrealistyczne. Tworzy pejzaże, portrety, a także obrazy figuratywne. Natomiast ulubionym tworzywem artystycznym Grzegorza Szewczyka jest drewno. Wykonał w nim sugestywne postaci kobiet, sugerując różne role życiowe przez nie spełniane: macierzyństwo, partnerstwo, kobiecą walkę o przetrwanie. Jego rzeźby charakteryzuje prostota formy i jednoznaczność wypowiedzi.
Jak co sobotę odwiedziliśmy radomską giełdę samochodową przy ulicy Warszawskiej.
Na dzisiejszej giełdzie było w czym wybierać. Ceny od ubiegłego tygodnia nieco spadły, jednak potencjalnych nabywców odstraszył deszcz. A oto ceny wywoławcze niektórych marek. Fiaty 126P. Rocznik 94, 9500 nowych złotych, 93 8200, 92 7200, 91 6600, 90 5300 złotych. Za malucha z roku 85 żądano 2,5 tysiąca nowych złotych.
Polonezy. Rocznik 92 8200, 91 7900, 90 7500, 89 7300 zł. FSO 1500. Za dużego Fiata z roku 90 żądano 6500 zł. Rocznik 89 6300, 88 5600. Radzieckie Łady ceniono następująco. Rocznik 93 13 500, 90 10 tysięcy, 89 9,5 tysiąca nowych złotych. I wreszcie Szkody. Za faworytkę z roku 92 trzeba było zapłacić 14,5 tysiąca, za rok młodszą 13 500. Szkoda 105 z roku 90 kosztowała 8 tysięcy, z 89 1000 mniej. Samochody zachodnie. Volkswagen Golf z roku 94 31 800, z 89 17 400. Volkswagen Passat z roku 88 18 tysięcy. Volkswagen Golf z roku 86 12 900 zł. Ford Escort z roku 92 25 700, z roku 89 17 200 i z roku 88 14,5 tysiąca. Opel Corsa, rocznik 91 17,5 tysiąca, rocznik 89 15 200. Opel Kadett z roku 86 13 900 zł. Citroën AX z roku 93 16 800, z roku 92 15 200. Citroën BX z roku 85 4800 zł. Fiaty. Fiat Tempra z roku 91 23 tysiące. Fiat Croma z roku 90 14 400 i Fiaty Tipo z 89 15 600 i z 88 14 800 zł. BMW 316 z roku 86 ceniono na 13 900, a z roku 85 na 12 300 zł.
Policja zatrzymała Szymona S., właściciela turystycznej firmy Orolan, który oszukał 26 osób mających udać się z pielgrzymką do Lourdes i Fatimy. Pieniędzy wpłaconych Szymonowi S. na razie nie udało się odzyskać, pisze Echo Dnia.
W grójeckich sadach pojawiła się choroba drzew owocowych zaraza ognista. Państwowa Inspekcja Ochrony Środowiska uważa, że nie trzeba tej sprawy nagłaśniać, bo może to zaszkodzić naszemu eksportowi. Sami sadownicy oraz autorytet w zakresie chorób sadowniczych docent Piotr Sobiczewski są odmiennego zdania. Uważają, że nadanie tej sprawie rozgłosu ułatwi zwalczenie choroby. Więcej o chorobie drzew w magazynie Słowa Ludu. Dzisiejsze Życie Radomskie donosi o ślubie przewodniczącego Rady Miejskiej Jana Rejczaka. Oto miasto obiegła wieść, że stan cywilny zmieni wkrótce dr Jan Rejczak, przewodniczący Rady Miejskiej. Potwierdzenie tej informacji uzyskaliśmy w kompetentnym źródle. Wiemy też, iż ceremonia jest planowana w katedrze na ostatnią sobotę sierpnia. Nadal trwa strajk w MPK. Jedyny w województwie oddział dializ nie może przyjąć wszystkich chorych wymagających leczenia przy użyciu sztucznej nerki. W teledzienniku to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro o zwykłej porze. Do zobaczenia.